Hej, witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu. Czy dzisiejszy temat będzie to żalpost? Być może, trochę tak. Ale tylko dlatego, że na tym przykładzie mogę przemycić tu sporo wiedzy merytorycznej. A więc zaczynamy! Jeśli jesteś osobą, która pracuje nad własnym rozwojem osobistym, na pewno spotkałeś się z sytuacją, kiedy twoje nowe, a raczej prawdziwe ja zaczyna nareszcie wchodzić na powierzchnię. Opadają wszelkie maski, a co za tym idzie, nie tylko ty zaczynasz poznawać siebie na nowo, ale i twoje otoczenie. Na pewno zgodzisz się z tym, że osoby, które nad sobą nie pracują, uważają osoby, które to robią, jako wybitnie uduchowione. Bo ile razy spotkałaś się ze stwierdzeniem, że ty to teraz pozjadałaś wszystkie rozumy, albo że udajesz i zmieniłaś się na gorsze, bo przecież wcześniej się tak nie zachowywałaś. Albo że skoro tak mądrze potrafisz mówić, to niezła z ciebie hipokrytka, bo przecież twoje zachowanie pokazuje coś zupełnie innego. Wyciągnijmy wnioski z poszczególnych przykładów. Sytuacja pierwsza. Kiedy widzisz wśród swoich bliskich sytuację, kiedy wiesz, jak pomóc osobie, która ewidentnie nie radzi sobie z emocjami i starasz się przetłumaczyć sytuację, możesz spotkać się wręcz z oburzeniem. Yy, bo przecież mądrzysz się i wtrącasz się zamiast wspierać. Czujesz się wtedy jak zła przyjaciółka. Empatycznym jest wysłuchać problemów bliskiej nam osoby, ale jednocześnie pamiętać, że nie jesteś do tego, aby ktokolwiek wylewał na ciebie swoje frustracje. Skoro się rozwijasz, to wiesz, że najpierw jest miejsce na przeżycie emocji, a następnie na działanie. Osoba, która unika emocji, potrzebuje cię jedynie do tego, aby wyrzucić z siebie frustrację. Bądź dobrą przyjaciółką i wysłuchaj. Daj uczucie bliskiej osobie, ale nigdy wbrew sobie. Nie pozwól, aby ktoś obarczał cię swoimi ciężkimi emocjami w sytuacji, kiedy źle wpływa to na twój stan psychiczny.
Zadaniem każdego z nas jest wychodzenie w sposób czynny ze swoich problemów. Nikt nie jest kubłem na nasze problemy. Sytuacja druga. Przyjmijmy, że zawsze byłaś osobą, która na wszystko się zgadzała i wszystkim pomagała. Praca nad sobą sprawia, że zaczynamy być asertywni. Asertywna osoba potrafi odmawiać, kiedy wie, że jeśli się zgodzi, będzie to niezgodne z samym sobą. Osoba, która nad sobą pracuje, musi liczyć się z tym, że ludzie nie będą zadowoleni z tego, że zaczynasz stawiać granice. Uwierz mi, że na początku, kiedy usłyszysz od bliskiej osoby, że zmieniłaś się na gorsze, bardzo cię to zaboli. Ale proszę, nie poddawaj się presji. Jeśli pracujesz nad sobą w prowadzeniu przez dobrego terapeutę lub coacha, twoja zmiana będzie dla ciebie korzystna. Nie spodoba się to wszystkim w twoim otoczeniu i jakkolwiek źle by to nie zabrzmiało, nie jest to twoja sprawa. Sytuacja trzecia. Otwierasz się przed innymi ze swoją nową prawdą i w każdej możliwej sytuacji dostajesz komentarz typu mówisz jedno, a robisz drugie. Zasada jest prosta. Aby wprowadzić zmiany w życiu, najpierw trzeba znać teorię. Kiedy już znasz teorię, możesz wprowadzić w życie praktykę. Ale to nie oznacza, że zmiany przyjdą z dnia na dzień. Takie komentarze mogą mocno zaboleć, ale pamiętaj, że usłyszysz to od osób yy, nieogarniętych emocjonalnie. Proszę cię, trzymaj dystans do opinii takich osób. Można to porównać do sytuacji, kiedy osoby, osoby zajmujące się fitnessem dostaną komentarz typu, że dostali tą figurę w genach, tak na tacy. Nikt nie mówi, jak ciężką pracę trzeba włożyć, czy w swoje ciało, czy w swoje wnętrze. Dla takich osób musisz być chodzącą Matką Teresą, aby uznali cię za osobę uduchowioną i mm, faktycznie ogarniętą emocjonalnie. Bo przecież skoro pracujesz nad sobą i tak mądrze gadasz, to po pierwsze na pewno nie masz żadnych problemów, a po drugie na pewno nie masz żadnych słabości.
No bo przecież twój rozwój przyszedł sam. Na koniec przypominam, że jeśli chciałbyś wziąć udział ze mną we współpracy coachingowej, jestem dla Ciebie dostępna na Instagramie, info w opisie. Na, e, do końca miesiąca działa obecna forma współpracy, więc jeśli, je, więc jeśli chcesz <laughs> e, załapać się na coaching wideo, masz ostatnią szansę. E, następnie od listopada wskakuje nowy program. Dzięki za dziś. Słyszymy się tu za tydzień, a na co dzień widzimy na Insta. Bye!